Czekaj, gdzie są...
Możesz? No, no jest.
O, no, możesz.
A, bang. <laughs> Dobra, ja mam robić wstęp, tak?
Tak.
<clears throat> Ale rozwikłam zagadkę.
Dobrze, rozwikłaj nawet kurwa potwora w twoich spodniach, ale już zrób to.
<laughs> Przyznaję czy nie przyznaję, że to potwór?
Nie.
<laughs> jak, jak to nie? I w ogóle, patrz, zauważyłem, że teraz obydwoje mamy numerki.
Dalej.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony pan tutaj, witam w jednym z wielu, których jeszcze na pewno będzie więcej, odcinków z Need for Speed Most Wanted dwa tysiące dwanaście z pewną osobą, o której zagadkę właśnie rozwiążemy. Dlaczego nie nagrywasz z kemot pięć sześć cztery siedem? No właśnie, właśnie Kemot, powiedz mi, bo to jest ciekawa zagadka, która, prawda, ma w sobie to, to coś, to dno, ukryte dno, które trzeba rozwikłać.
Bo Kemot nie żyje. Ja nie mam czasu na nagrywanie. Dziękuję, koniec tematu.
No widzicie?
Przejdźmy do odcinka.
Nie, nie szanuję widzów.
Tak, no to ja.
Nie szanuję widzów. Yy, patrz, za oknem mi teraz przyjechało coś ciekawego, myślę, że to korweta, ale, ale nie jestem pewien, bo mam słuchawki na...
Uuu. Tak, zdecydowanie, od razu.
No, no słuchaj, ja idę sobie po takich plantach, no nie, bo zbieram sobie Pokemony, a patrzę, a tam idzie, słuchaj, yy, jedzie, jedzie, tak, dokładnie, czerwona.
Bugatti pojechało. T szóstka. Szkoda, że nie C, nie Stingray, ale no cóż. I szkoda, że nie żółta, ale no cóż. Nie będę się czepiać.
No a no właśnie, nie czepiajmy się, bo prawda, no gościu wydał tam te, te tysiąc pięćset złotych na jakieś porządne auto i już nie wolno, yy, że tak powiem, go negować, hejtować i tak dalej. Także jeszcze tak na podsumowanie tej zagadki. Po prostu Kemot nie żyje, tak?
No, wiesz dlaczego zgodziłem się z tobą nagrywać?
No nie wiem, właśnie chciałem się zastanowić, bo Kemot mi powiedział, że ze mną nie nagra.
Bo wygrywam trochę. Hehe.
<laughs> Dość zabawny, taki śmie śmieszny, ty, zabawny kolego.
No.
Aj, no nie umiem jeździć, ale to nie zmienia faktu, że, że i tak cię ojadę, ponieważ, wiesz, i byłem ostatnio u Electronic Arts, no nie, tam u, yy, wiesz, wiesz u kogo, co nie, nie mogę mówić, bo, wiesz, a.
Uuu. Do, do, domyślam się, że wiem, o co ci chodzi. Kontynuuj.
No i, i poszedłem i mówię, słuchajcie, bo sprawa jest taka, że Kemot ma takie haki. Haki, cheaty i za każdym razem jak gramy, to on wygrywa. Mówię, musimy coś z tym zrobić. Oni mówią, no, że już dawno cię wyczaili w ogóle, że już dawno ten, tą zagadkę podjęli, że tak powiem, do rozwiązania i że wiedzą już, co, jak to zrobić, słuchaj.
Mhm.
I oczekuj bana na Origin w przeciągu, o widzisz, o widzisz, no tak się to zacznie zaczyna. W przeciągu tam, nie wiem, yy, koło tygodnia, prawda, do, do roku, ale jak wiesz, jak to, jak E A, jak, jak E A działa, co nie?
Koło tygodnia do roku. Tak.
Zdajesz sobie sprawę.
Nie, ostatnio E A się trochę poprawiło. Nie jest tak źle.
Znaczy wiesz, jej się poprawiło, Ubi dało The, The Crew, także wiesz, no.
Bo Yubi nie chce dostać złotej kupy drugi rok z rzędu, dlatego.
No i Yubi również yy, chce... O nie, nie lubię tego jumpa. Yy, również Yubi chciałoby, żeby więcej osób kupiło Calling All Units, więc...
Nie jestem totalnie w temacie The Crew, bo ta gra, nie wiem, jest dla mnie... To nie jest gra dla mnie po prostu i tyle.
No, po prostu nie umiesz jeździć i jesteś słabiakiem. No ale to... to...
Nie, po prostu nie mam czasu, a to jest gra, która zajmuje bardzo dużo czasu, bo jest bardzo rozbudowana.
Co?
Tak, tak, tak.
Co? Że przy, przeszedłem tą grę w cztery godziny.
Ale Karol, kurczę, tam jest tyle rzeczy do ogarnięcia i w ogóle masakra.
A, no bo jesteś nieumiejętnym y, dzieciakiem.
Nie, Karol, ja nie mam czasu po prostu na granie.
No, czyli jesteś nieumiejętnym dzieciakiem. No i wszystko. Nie ma sprawy, no słuchaj. Kemocie, no, no ale ustalmy, ustalmy, że po prostu no nie masz, że tak powiem, siły. <laughs> Nie masz siły, żeby po prostu podjąć wyzwanie w tej grze, to prawda? Przyznaj się, no.
Podejmuję wyzwanie smaku Pepsi co najwyżej.
Tak? <laughs> Ciekawe gdzie.
W dużych miastach.
<laughs> O nie, o nie, że ja nie mieszkam w dużym mieście, tak?
A, tak Kielce, a Poznań. A.
Patrz, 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 o, jak słodko, przelecieliśmy, nad, znaczy przeleciałem cię.
A.
O nie.
A. A.
Oj, no już, już. O, mam niebieski lakier, a, ale będzie fajnie. No ale przegram, no wiem jak wszystko.
Ja to wygram.
O nie, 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 o, no dobra. Ale było blisko.
O, tu już nie będzie dobrego wyniku, proszę państwa. No ale wystarczyło, nie trzeba było się wielce spinać, wielce irytować.
O no, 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 no.
dwieście jedenaście ze spokojem.
O jeju, jeju, ale ty jesteś świetnym graczem, ale jesteś super. No i co, że masz lżejsze, a no i co, że masz lżejsze i jeszcze żółte auto, a wiesz, że żółte auto latają dalej, także...
Już przestań. Nie wiem.
Yy, a pszczoła jakiego jest koloru?
No żółto-czarna i co w związku z tym?
Ale, a, no, a, a jaki kolor mają opony w, w twoim Camaro?
Jezu, Karol, po prostu matko, jak mi mózg wypływa, to jest przesada już.
To się nazywa dedukcja. Jak nie rozumiesz, to y, o proszę bardzo, dwieście za pierwsze miejsce na spod...
A myślałem, że pięćset jest.
No pięćset było, wcześniej mówiliśmy, że się nie liczy.
A nie, pięćset jest za, za pierwsze te wykonanie czegoś tam.
Za pierwsze tak, no wiem. No, skoku w bok yy, na tym, na kraulem, na koziołkowaniu.
No, no.
Ładnie wygląda ten Mustang w takim błękicie z tym białym, pasuje mu to. Jeszcze ma ten taki rancik chromowany i czarne felgi. Podoba mi się. I już zostanie taki błękitny do końca. A ty nie wiem, co tam robisz, nie wiem, ty, ty jakieś, nie wiem, pracy szukasz, czy...
Bo chciałem być mądrzejszy niż gra przewiduje, ale nie.
A, chciałeś wymyślić własne miejsce spotkania, tak?
Nie, po prostu myślałem, że może tam akurat.
A, no, no akurat, no być może właśnie.
O, nie gadaj, że to jest kurde kąpiel w błocie. Najgorzej na świecie.
Ojej, ten wyścig jest taki słodki.
O!
No. No właśnie, tu się przyda ten ręczny. A nie, to jest ten wyścig. Jeju, ja go nie lubiłem. Ja go jeździłem tym...
No coś ty?
O... Ja go jeździłem... Jakimś lancerem chyba, Evo dziesiątką zawsze, jak chciałem... O nie, jak chciałem przejść grę, wiesz, mając wszystkie złote medale. Słyszałeś te drzwi w tle?
Ja słyszałem jakąś siateczkę, drzwi, wszystko.
Zaczyna, zaczyna się.
No wiem.
Ale nie zmieniałeś opon, jak zmieniłeś, to cię nie lubię.
<laughs>
Zmieniłeś, o ty, o ty luju. O ty, no wiesz ty co, mieliśmy nie zmieniać aut.
Ale nikt nie powiedział.
Aaaa, <laughs> ściana! Chciałem...
Ja po prostu opanowanie zmieniania rzeczy w trakcie jazdy mam już opanowane do perfekcji.
No bo ty masz pada.
No i co z tego, że mam pada?
No bo ty masz... No...
Powiedziałem ci dziesięć tysięcy razy, kup se pada. Nie!
No bo ja nie umiem jeździć na padzie, no.
No to się nauczysz, żebyś że ja umiałem.
No a ta, no myślę, że umiałeś, bo grałeś, no może nie wiem, więcej niż na przykład, no nie wiem, myślę, że masz tego pada, myślę, że już tak z pięć lat, myślę, albo dłużej.
Nie. Nie. No mam pięć lat tego pada, albo nawet i sześć i, i kupiłem go z myślą o graniu w Mirror's Edge'a, po czym stwierdziłem, że to był tak poroniony pomysł, że poszedł pad tylko do samochodówek.
No. No.
I tak jest.
Nie lubię cię, bo wygrywasz przez to, że oszukujesz, a wiesz jak to jest. O, bardzo ci, bardzo ci tak do... A, bardzo ci tak dobrze.
W ogóle nie wiedziałem, że to można wpaść. <laughs> No ale cóż.
No to, no to już wiesz.
To jest Karol pay to win. Kup pada, żeby wygrać.
Pay tu zamknij mordę.
No, no. A jeszcze...
Jeszcze się przekonamy. Co?
Nic.
Nie <laughs> wiem, z czego się uśmiejesz, ale no to...
Tego, że ci niby rozbiłem, mimo że cię nie dotknąłem.
Ha! Dobre. <laughs> Zabawne. To no, normalnie nie, nie wytrzymuję, stary.
Heszkę w meszkę.
A, Popek był u fana, właśnie, widziałem filmik.
Boże, tylko nie mów mi o popku, proszę cię, to jest...
No to co mówisz, Heśkę w meszkę, no.
Dobra, to nie mówię heszkę w meszkę.
No, no i, i mamy wyjaśnioną sprawę, prawda? No.
Naprawdę dawno w tą grę nie jeździłem.
I nie przejmuj się, nie lubię tej jego muzyki. Znaczy, nie lubię jego muzyki, ale, ale, czekaj, to nie roz...
Dobrze, dobrze, jaka pogoda w Kielcach? Ale jaka ta pogoda, bo mi nie powiedziałeś?
Ale ładna, bardzo, bardzo ładna.
No dziękuję.
Ale chciałem ci powiedzieć, że szanuję, szanuję, bo, bo coś tam każdy robi w życiu i tak jak na przykład, nie wiem, Rafonix wyzywa ludzi, to też jest jakieś zajęcie, prawda? I, i zawsze coś na tym można zrobić, tak? <clears throat> No. Pe- nie wiem, pewnie nie wiesz, co to jest, a jak wiesz, no to, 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 to cóż. A, no i rozumiem, że coś spierasz się z jakąś y, siłą, tak? Przyziemną czy coś.
Nieczystą.
<clears throat> No, to, to ze mną.
Get to the chopper. A tu jest dopiero. O mamo, o mamo, o mamo, o mamo, o mamo. Zaliczyło. Ale ściana. Hehe. Hehe.
<laughs>
Hehe. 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 Hehe.
Dobre, ty. Zabawne. Mówiłeś, że Camaro jest wolniejszy tak w ogóle.
No bo jest, ale jak ty masz stokowego Mustanga, no to kurde.
No nie mam stokowego, wszystko ulepszałem przy tobie. Jeszcze walnąłem w ścianę przez ciebie.
No to jest szybsze.
A skąd wie? No to jest szybsze Camaro, no masz rację.
Nie, jest szybszy Mustang, matka, sorry.
Powiedziałem, <laughs> mam cię.
No dobra, zamiast E powiedziałem Y, przepraszam.
Patrz, doganiam. No dobra, ale jak ja miałem tu opanować? Nie rozumiem, miałem hamować do dwudziestu na godzinę.
No bo to, to ta gra takie...
Rozbij swój samochód Muscle Car pięćdziesiąt razy podczas zawodów listy prędkości. Zrobiłem to specjalnie przecież, taka prawda.
Ta gra nie jest zbalansowana do niektórych y, prędkości. Na przykład są takie miejsca, gdzie tam jedziesz Bugatti, to ci tak wypieprza w kosmos, że to jest przesada.
Znaczy to nie to balans, to jest po prostu to, że... że...
Świat jest trochę źle ułożony. Za dużo jest takich wyskoków, bo nawet, nawet na głupich autostradach czasami cię wyrzuca.
O, no dokładnie. No, to tu akurat rację masz.
I to jest mankament tej gry.
Przy, przyznaję ci rację, no ale...
Że zawsze mam rację.
No i Tesla jeździ szybciej tyłem, a wiesz, się okazuje, że na żywo też Tesla jeździ tak szybko tyłem?
No.
No bo w końcu ma ten silnik elektry... O!
Super. Super partia.
<laughs> Nie będę kończył, ja nie przeklinam, kemociku.
Owa!
Co?
No co, no skończyłem.
Aha, no tak, rozumiem. Kurde, pojechałem zgodnie z trasą. Oczywiście musiała, musiało się okazać, że ta droga jest wolniejsza. No ale tak, przecież pamiętałem.
Dłuższa.
Znaczy dłuższa, no wolniejsza. No wolniejsza jednocześnie, o, może tak.
A teraz wejdę w twój strumień i zaraz cię wyprzedzę, może.
<laughs> Ty często wchodzisz w mój strumień, nie tylko powietrzny.
A jaki?
<laughs> Taki inny, strumyk płynie zwolna, wiesz. Znaczy może nie zwolna, zależy czy dużo wypije.
Ej, nie, nie wyprzedzę cię. Eee...
Woohoo! Wygrałem wyścig! <laughs> Wleciałem w samolot. O, jak fajnie. No.
Brawo ty.
Yeah, brawo ja. Teraz jesteś, jesteś teraz liderem klasyfikacji. Aha, ta. Mhm. Tak jest.
Mhm, mhm, I like it. Mhm, mhm.
<laughs>
Zdecydowanie.
Dokładnie. Yeah, jak ja lubię muscle cary. Czemu y, w ogóle nie, nie masz czasu na nagrywanie i w ogóle nie szanujesz widzów?
Bo jestem studentem.
Właśnie, czyli nie szanujesz...
Studia nie szanują mnie.
A, sz, sz, szanowanie widzów nie, nie studiują ciebie. Przekmin to.
Właśnie buforuję?
No, to ten, to fa- Ej, chyba będziesz pierwszy na miejscu spotkania, bo jakoś tak pojechałeś sobie tak śmiesznie, a nie, dobra, ja jednak będę.
Chyba nie.
Bo to jest, wiesz dlaczego? Bo ja po prostu mam tego haka na ciebie i dlatego. Kapishi?
Kapisi, kapisi. A, żebym się dzisiaj nie wyspał w nocy.
<laughs> A do, o której wstałeś?
Po dwunastej.
No to ja wstałem o... No przed dziesiątą, przy czym oglądałem
Poszedłeś spać o
północy.
trzecia trzydzieści.
Czemu tak? Co ty? A, bo ty...
Trzeba się uczyć.
Aha, uczyć się. Z tym, z koleżankami na imprezę. Mhm. Tak, na pewno.
Mhm, tak, mhm, mhm, mhm,
Mhm. Tak jest. Mhm, na pewno.
mhm, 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 mhm,
Aha, ja cię bardzo dobrze znam, wiesz? Ja, ja wiem, ja wiem, że ty mnie zdradzasz. Ja go znam, on taki nie jest. Dobra, zobaczymy, który jest szybszy. Teraz ci okażę, który jest szybszy i tyle. Proszę bardzo. Uaktywniony, zawróć i spróbuj jeszcze raz. No dobrze. Zobaczymy, że dzisiaj pięćset plus się będzie liczyło. Zobaczysz.
mhm.
czterdzieści kilometrów Mustangiem. Czaisz to?
dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery.
No, no pra-, prawie jesteś taki dobry jak ja.
Almost.
Yy, no ale wiesz.
Zachowałem liczenie.
No właśnie, nie, nie będę się przejmował, że tak powiem, głównie, gówniażerią. Dawaj, dawaj, drifty, drifty, bo nie będę miał nitra. No i nie mam nitra. No i fajnie. No i po co ja to traciłem, no? <laughs> Jestem głupi. O, ale może ci się nie uda.
To nie jak tak. O kurwa. <laughs>
<laughs> Dwa kilometry na godzinę, kotku. <clears throat> Ko- kochane to było, nie?
Loveless.
Okaże się, który jest szybszy. Znaczy w sumie...
To już nie zdążę teraz, kurczaki.
Ale ty masz pada.
To z tego.
<laughs> To oznacza, że...
Ty masz słońce i co?
Jakie słońce?
Pada, u mnie, u ciebie słońce.
A, no tak, u ciebie, no o, patrz, jeszcze patrz jak cię, ja cię tu zdominowałem normalnie, słuchaj. Ha.
To brzmiało w ogóle.
Serio u ciebie pada?
Nie.
<laughs> Nie wyzywaj. No i co?
No co za szuja.
Ha! No i co? piętnaście na godzinę? A? Jeszcze raz się zepsułeś, a ja w ogóle.
No przecież Camaro jest szybsze niż Mustang, no.
A? No w, w twoich rękach to wiesz.
No.
No wiesz. To było, to był komplement.
No i widzę spotkanie.
Chciałem ci powiedzieć komplement. Ale ty jak zawsze swoje mądrości, że o, że szybszy, że... Okej. I co i teraz...
O kurczaczki.
No i co i teraz jesteś... Nie cieszysz się z tego, że jesteś pierwszy? Airborne.
O, chcę to wygrać.
O nie, znowu to samo, tak?
Ale nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest.
Wiem co to jest, ja wiem co to jest.
Ko oh my fucking god. Oh no.
God damned.
No to już po ptokach.
No, nie wiem, czy to po ptokach, czy nie po ptokach.
Ale jesteś, Karol, debilem. Zamiast szybko skoczyć po pięćset punktów, no to dupa, to może jednak mam szansę.
No właśnie próbowałem! No ale ty jesteś ten, ty jesteś niemiły.
Ty jesteś niemiły, bo ty próbujesz pokazać dominację. Kurde no.
Dominacja Conquest Large. <laughs> Trochę befa.
Shit. No nie, jak ja tego nie lubię. O. <laughs> No nie, no teraz to tu przegram.
Oh no! Zderzyłem się ze słupem!
O, wcale nie przypadkiem.
How is this possible?
O nie, o nie. Aż mi smutno, wiesz ty co.
To ci smutek, to ci źle, weź żyletka, potnij się.
Zamknij ryj.
<laughs>
Co to jestem, Nanami-chan?
Excuse me, what?
<laughs> Nieważne. Nieważne. No Nanami-chan. Nie znasz.
Keine Ahnung.
Ale... A, a, dobra. Ja, ja nie lubię niemieckiego, weź mi nawet nie ten.
<laughs> Ja też nie.
<laughs> Nawet mnie nie denerwuj.
Jesteś, Karol, debilem, naprawdę.
Co, bo ci próbuję przeszkodzić?
Nie, bo nie pojechałeś po wygraną teraz. No dobra, jednak, jednak ci to wyszło, więc...
<laughs>
Ale no kurde.
Ale jesteś, Karol, debil, ale debilem jesteś, Karol, ojejku.
Karor.
Oj, Karol, ale debil, <laughs> debilek z ciebie, Karolku, tak?
Karor, error.
Debil... A kto jest tym debilkiem? No kto? No chyba Karolek.
Jest. Tragedia.
No z tobą jest, rzeczywiście.
Widzisz i nie grzmisz. O, ja
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, tylko nie to, proszę, proszę, tylko nie to, błagam. O, <laughs> wygrałem! Wreszcie, po tylu latach. No wtedy się nie udało, a wygrałem trzy, teraz się udało. Udało się, rozumiesz to?
czuję się, jakbym miał sześćdziesiąt lat co najmniej.
Uda no, udało się, Prowadź, prowadząc Fordy wygraj pięć zawodów, czaisz to? Mam to. O, and the award goes to... To me. S T Power, bitch. Rozumiesz to? Ty, nie wiem, ty rozumiesz, jak zostałeś zdominowany teraz? Rozumiesz? No... <laughs> No dobra.
No.
No to było smutne.
<laughs>
No nie, no trochę mnie tu poniżyłeś teraz, ale no to chodź się chociaż ustaw.
No. A, buzi.
O, drzewo, no dobra, to, to no tutaj pod tobą.
Gdzie jesteś? Pana buzi. No.
To ja mogę, całuj mnie w dupę, patrz, o.
Mmm, kiss your ass, bitch.
<laughs> Raj, jeszcze raj, kemot.
Dobra.
<laughs> Miałeś tablicę raj.
Tak, bo jest ładna.
Co to było? Czemu ja ciebie na masę wiozłem <laughs> właśnie?
Nie wiem, to było dziwne.
Jeszcze buzi, chodź, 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 chodź.
Nie, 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 już żadnych pocałunków. Geju, koniec.
Jak to ze mną nie?
Nie, nie. To masz hemoroidy na ustach.
Co ma? Dobra, ja nie znam niektórych swoich pojęć, no może tak. Mam celulit, znaczy nie mam, ale miałem kiedyś.
No.
To jest tam na pupie, co mają dziewczyny i wtedy to tak nieładnie...
No matko, <laughs> ale dobrze.
<laughs> Chciałem cię zniszczyć.
To twoje tłumaczenie, ale wiesz, zobacz co zrobiło.
Dobra, prze- przeleciałem przez drzewo, chodź tutaj na środek.
Koniec.
Chodź, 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 chodź. O, pięknie. I... Chtrz. No dobrze, już. Wysta- ja, tak, wszyscy wiemy. Mhm. Tak, no wyżyj się, tak, przegrałeś. Mhm. O, najlepiej w ścianę. Tak, w taki sposób kończymy, czy...
Nie wiem.
<laughs> No to tak, dobra, stań. I to nie tak jak w nocy, tylko stań po prostu.
Christ.
O. Może być?
Porsche.
No. To teraz ty kończysz.
No mamo, nie, to dziękuję za uwagę, papa i w ogóle cześć, elo.
Kochamy was.
Uuu, uuu, fala.
<laughs> Super odcinek.